To jest cygan, nie Czesiek, cygan.
Na razie, nie?
A ta kurwa jebana policyjna stoi tutaj.
Kto to jest pan cygan w ogóle?
Tutaj ich szef jest tam, o.
Czekaj.
Schował się, o ten co stoi tam przy furze.
To jest najładniejszą tą, naszywką.
Ten w wąsie.
O, tramwaj nas nawet ten nie chce przepuścić. Nie, to autobus.
Jakby było fajnie, jakby taki autobus teraz kurwa z nami był na przykład. Teraz albo.
O kurde. A ci to wy...
Ładnie, nie?
Ja pierdolę, gdzie oni nas biorą?
Zrobić ok...
Wygodniej na twardych niż na
Oj, zapierdalamy, człowieku.
Spokojnie, bo mu wbije szydełko w głowę.
Bo zaraz wyjebiemy się jeszcze.
Jeszcze, jeszcze nas zabiją to. Ła, w palec sobie wbiłem, no.
Kurwa!
A, jak jest.
Ty może przestaniemy lepiej, co?
No czekaj, ja się boję, ja się boję.
No.
Czyli tam dalej, kurwa.
Ja pierdolę.
Ale fajnie, czuję się jak na rajdzie.
Jedziemy!
O, jak zapierdala jebany.
Czekajcie. Dobra, jest.
Masz wszystko?
Panowie, ale pasu bezpieczeństwa nie ma.
Synek, zapierdolę.
Ty możesz zawsze sobie ten klamkę nacisnąć i wyskoczyć.
Co ten kuga cały czas tam nie.
Jak kryminalistów, jak kryminalistów.
No co, co nie? Na sygnałach, kurwa, bo uciekniemy. Wypalimy dziurę, kurwa, pasem.
Ale kolega za grubasa pójdzie siedzieć. No. <laughs> Może się z nim
Że on nawet